Cześć, jesteśmy zespół Kind Off, Filip.
Bartek.
Krzysiek.
Dziękujemy Wam serdecznie za wszystkie oddane głosy. Udało nam się wygrać plebiscyt siedem z Garażu.
To dzięki Wam wygraliśmy ten plebiscyt i to dla Was jest to zwycięstwo dedykowane i zapraszamy do słuchania naszej muzyki. Plebiscyt siedem z Garażu to przede wszystkim była dla nas niesamowita e, motywacja do sprawdzenia naszego, naszych, naszych fanów, tak? Czy oni zagłosują, czy będą chcieli, żebyśmy wygrali, czy, czy mają motywację. Okazało się, że posiadali tę motywację i dzisiaj wygraliśmy.
Nagroda, którą zdobyliśmy, to tysiąc złotych. Została już po części wydana, ponieważ dwo-, dwóch członków od nas zespołu pojechało promować e, zespół do Belgii. No i zobaczymy niedługo, z jakim skutkiem.
All my intimate feelings.
Odwiedziliśmy Belgię, miasto Gent. Byliśmy tam, mieliśmy przyjemność odwiedzić Showcase Festival Glimpse. No, poznaliśmy wiele osób z branży, wiele osób z agencji koncertowych, z agencji promujących zespoły, z różnych festiwali. Rozdaliśmy sporo płyt, rozmawialiśmy z wieloma osobami, zarówno ja, jak i Dominika, bo my pojechaliśmy, zostaliśmy wydelegowani. No i teraz czekamy na jakiś pozytywny feedback ze strony tych wszystkich ludzi.
But now it has just collapsed.
Rozpoczęliśmy pracę nad y, albumem. Y, tak samo no, nowy perkusista, no to prawda, nowe wyzwania dla y, całego naszego zespołu, dlatego y, komponujemy materiał i szykujemy się, żeby w maju rozpocząć jakiś, jakąś serię koncertów w związku z promocją naszego nowego materiału.
W dwa tysiące dwunastym roku będziemy bardziej nastawieni na rynek zagraniczny. Planujemy wiele wyjazdów i e, Nordland Festival nam właśnie umożliwia takie wyjazdy gdzieś na showcase'y czy coś, ale też będziemy g-, dużo grali w Polsce. Mam nadzieję, że w maju na jakieś juwenalia pojedziemy i tam będziemy mogli zaprezentować swoją muzykę.
W najbliższym czasie święta, z tej okazji chcielibyśmy złożyć Wam najbardziej muzyczne życzenia zdrowych, rodzinnych świąt, żebyście słuchali dużo dobrej muzyki, żebyście kupowali dużo dobrych płyt i zobaczyli w przyszłym roku super koncerty. Jeszcze raz dziękujemy za możliwość wygrania siódemki z garażu.
Słuchajcie Kind Off i odwiedzajcie M M Łódź, klikajcie cały czas na ten portal. Teraz bardzo nam się on podoba, ponieważ wygraliśmy tysiąc złotych, dlatego koniecznie oglądajcie, koniecznie.
Bardzo go lubimy. I nie zapomnijcie nas polubić na Facebooku.
w w w kropka kind off kropka p l.